Powiatowe Centrum Sportu i Rekreacji zwiększy możliwości uczniów. W związku z tym należy poszerzyć liczbę dyscyplin sportowych i propagować je przez trenerów, nauczycieli oraz zawodników. Kwestie te poruszono podczas spotkania Rozwój Sportu w powiecie kraśnickim, które odbyło się 19 stycznia.
Uroczystego otwarcia konferencji dokonał starosta kraśnicki. Wśród zaproszonych gości znaleźli się dyrektorzy szkół, wójtowie gmin. To do przedstawicieli wsi było skierowane to spotkanie, gdyż często talenty sportowe nie są w tych miejscach odkrywane.
Żeby myśleć o jakimś profesjonalnym szkoleniu i tak dalej, no to najważniejsze jest zaplecze, takie logistyczne i plusy finansowe. I w przypadku lekkiej atletyki tu widzimy jedyne tylko rozwiązanie właśnie w oparciu o gminy, o wioski. Tutaj jeszcze jest młodzież niezmanierowana, niezepsuta i uważam, że na wielu wioskach jest właśnie takich kupę talentów, o których istnieniu nikt po prostu nie wie.
To dotyczy wielu dziedzin sportu, gdyż dzieci na wsi często nie mają jak się rozwijać.
Cały taki okręg, który trzeba wszystko łączyć i bo jak jest w jednej gminie na przykład utalentowane dziecko jedne, nie, ono nie ma możliwości rozwoju, tak jak w naszej dyscyplinie, tym więcej jest indywidualna. Temu trzeba sparring partnery ćwiczyć czy jeszcze coś i wiadomo, że trzeba mu przychodzić w mocniejszy klub, tam gdzie jest możliwości, sparring partnery i możliwości rozwoju, treningu dwa razy dziennie, tak jak to robi cały świat.
Powiatowe Centrum Sportu i Rekreacji, które powstanie na miejsce hali przy Zespole Szkół nr 3, będzie niezwykle przydatne dla rozwijania się nieoszlifowanych diamentów w dziedzinie sportu.
To uniknie takiej sytuacji jak w tej chwili, że nie ma gdzie trenować i my z konieczności od iluś lat jesteśmy, mówię o takich ekstremalnych warunkach, jak deszcz pada i tak dalej, a już hala o powierzchni 48 na 36 to obwód będzie miał załóżmy około 170 metrów, czyli już można praktycznie normalny trening zrobić w sytuacji takiej, gdy nie ma po prostu innych możliwości.
W spotkaniu uczestniczył także dyrektor Zespołu Szkół nr 3 Andrzej Ciupak. Przedstawił program współpracy Szkoły Mistrzostwa Sportowego. Proponował poszerzać bazę, którą dotychczas oferują, i zachęcać uczniów do trenowania już w wieku gimnazjalnym. Należy jednak pamiętać nie tylko o rozwoju kolejnych dyscyplin, ale wpłynięciu na mentalność ludzi i uświadomieniu im, jak ważna jest aktywność fizyczna w ich życiu.
Bardzo ważna rzecz, którą dzisiaj mogliśmy przedyskutować na tym spotkaniu zorganizowanym przez pana starostę, to jest zwrócenie uwagi na to, w jaki sposób zapromować sport wśród dzieci i młodzieży, zmienić mentalność również nauczycieli i rodziców Do tego, że sport to zdrowie. Na pewno najlepiej jest poprzez swój przykład, czyli i nauczyciele, i rodzice, gdyby razem z dziećmi aktywnie uczestniczyły w różnego rodzaju rozgrywkach, czy też po prostu w takim aktywnym uprawianiu sportu.
Istotną sprawą jest również działalność gimnazjum sportowego, które nie rozpoczęło działalności od 2002 roku z powodu braku chętnych. Dlatego też należy przeprowadzić spotkania z trenerami i nauczycielami, by zachęcali młodych uczniów. Dlatego należy przeprowadzić spotkania z trenerami i nauczycielami, by zachęcali młodych uczniów do aktywności fizycznej. Potem należy już tylko wyłonić talenty wśród mieszkańców miasta i gmin.
Przygotowaliśmy koncepcję rozwoju sportu w powiecie kraśnickim, gdzie zaprosiliśmy właśnie samorządowców z terenu powiatu kraśnickiego, wójtów, burmistrzów, zaprosiliśmy dyrektorów gimnazjum i po prostu chcielibyśmy dotrzeć do poszczególnych szkół, do samorządów, rozmawiać, wysłać tam swoich mistrzów, trenerów, żeby zorientowali się, jaką dyscypliną młodzież jest zainteresowana, żeby można było właśnie wcześniej wyłonić te talenty i z nimi pracować.
W gimnazjum mają na początku pojawić się dwie dyscypliny – zapasy i lekkoatletyka. Pytanie, czy nie lepiej powołać zespoły drużynowe? Nie wiadomo jednak, czy znalazłoby się tylu chętnych. Rozmowy z uczniami pozwolą to wyjaśnić.